Morale jest jednym z najważniejszych chyba, również no ważnych, wiele ważnych, ale ważnym elementem każdej gry taktycznej. Oddziały, które są złamane, walczą gorzej, osiady, oddziały spanikowane nie walczą wcale. Chcą po prostu opuścić teren i uciec z pola bitwy. Każdy scenariusz opisuje nam, na jakim poziomie w danym scenariuszu dana formacja ma poziom morale. I z założenia operujemy gdzieś pomiędzy liczbami sześć a osiem i powiedzmy, załóżmy, że w tym scenariuszu Grom ma morale sześć, ci mam siedem, Rosjanie mam siedem, Litwini mam siedem. A powiedzmy, że Litwini mam osiem, załóżmy. Oznacza to coś takiego, że kiedy jednostka otrzyma w czasie walki żeton morale złamany lub panika, kiedy ta jednostka jest aktywowana, bez względu na to, czy ma na sobie jakikolwiek poziom zmęczenia, jest to taka zasada, że poziom zmęczenia nie ma na nią wpływu, ta formacja może próbować, yy, może próbować się podnieść. A więc w przypadku, kiedy ten pojazd był na otwartym terenie, gracz musi wyrzucić osiem lub więcej, aby ta jednostka zdała test złamania. I w tym przypadku by mu się to udało i ten żeton zostałby usunięty i ta jednostka już jest zorganizowana, jej załoga już funkcjonuje normalnie. Gdyby był pojazd na jakimkolwiek terenie dającym w przypadku pojazdów e, modyfikator do testu trafienia, w przypadku piechoty jest to modyfikator do osłony, możemy do tego rzutu dodać jeden, czyli w tym przypadku, jeżeli w scenariuszu tu było osiem, potrzebujemy siedem i więcej, aby ta jednostka zdała morale. Tak samo wygląda sytuacja z paniką. Jeżeli zdamy, czyli osiągniemy minimalny wynik do poprawy naszego morale, jednostka z paniki przechodzi w stan złamany. I w następnej aktywacji możemy dokonywać kolejnej tej formacji, możemy dokonywać kolejnej próby, aby usunąć to złamanie. Gdyby gracz w czasie, jeżeli jednostka jest złamana, wyrzucił niezmodyfikowaną dwunastkę, a więc nie dodajemy tego terenu, tylko wrzucił czyste sześć i sześć, no załoga się pozbierała tak pięknie, że możemy całkowicie usunąć żeton y, morale z, z, z pododdziału w przypadku pojazdu i ta jednostka już by była w pełni sprawna. Czyli czysta dwunastka oznacza, że panika może zostać usunięta całkowicie, nie trzeba przechodzić przez złamanie. Morale ma również wpływ na to, jak ludzie i załogi się zachowują, zwłaszcza panika. Bo jeżeli jednostka jest złamana i otrzyma w czasie walki status morale panika albo status morale złamany kolejny, po prostu obracamy żeton złamania na panikę. Czyli otrzymała kolejne złamanie, wracamy na panikę, była złamana, otrzymaliśmy panikę i wchodzimy na panikę. Ale kiedy jednostka jest na panice i w przypadku piechoty otrzymuje kolejne złamanie albo panika, w tym przypadku też ma znaczenie nie ma które, oznacza, że część ludzi z tej drużyny no, zdezerterowała i takie trafienie oznacza, że należy obrócić żeton na stronę zredukowaną, czyli część oddziału uciekła, więc w dalszym ciągu jest w panice, ale już nasz oddział mm, poniósł straty. Gdyby ten oddział był w tej właśnie sytuacji i kolejną panikę, to taki oddział po prostu byłby usuwany gry i eliminowany. I dotyczy to samo właśnie załóg pojazdów. Jeżeli pojazd miałby na sobie żeton panika i ta piechota jakimś cudem sobie tu podeszła, osiągnęła dobry wynik pomimo swojego słabej siły i otrzymałaby wynik na przykład złamania dla pojazdu, oznacza to, że załoga tego M sto trzynaście wyskoczyła z niego i uciekła, a pojazd po prostu odwracamy na stronę zniszczoną i uznajemy, że ten pojazd został po prostu zniszczony. Tak więc morale nie tylko ogranicza nam walkę ze względu na to, że ogranicza nam siłę ognia, często się bawimy punkty ruchu, bo morale właśnie, coś muszę opisać teraz, morale złamany obniża nam siłę ognia o pięćdziesiąt do góry, czyli w przypadku gromu mielibyśmy siłę trzy, w przypadku piechoty mieliśmy dwa, punkty ruchu o pięćdziesiąt procent do góry, czyli piechota ta by miała trzy punkty ruchu, ta by miała tylko dwa ruchy, a jeżeli byśmy prowadzili ogień z pojazdów czy z broni kierowanych, niekierowanych, plus dwa kary do testów trafienia, no ręce się trzęsą i ta piechota lub pojazdy gorzej mierzą. Jeżeli oddział ma na sobie panikę i nie posiada żadnego żetonu zmęczenia, może wykonać tak zwany tylko ruch do tyłu o jeden heks lub o dwa heksy, jeżeli to jest pojazd. Czyli na przykład pojazd, który by nie miał żetonu zmęczenia, bo jakby miał żeton zmęczenia, nie może tego wykonać, gdyż jest ciągle no, nieprzygotowany nawet do ucieczki. Po prostu załoga jest tak spanikowana, że nie wie, co zrobić. Krzyczą na siebie w tym pojeździe i nie wykonują nic sensownej akcji. Taki pojazd może po prostu zrobić raz, dwa do tyłu, bez względu na teren. Czyli w tym przypadku tu nie liczymy punktów ruchu, czyli nawet mógł wykonać ruch raz, dwa i raz, dwa. Piechota może wycofać się tylko o jeden, bez względu na teren. Piechota może się wycofać w kierunku przeciwnika. Oczywiście nie może stanąć koło niego. Jeżeli na przykład taki ruch przeniósłby ją z czystego pola właśnie na pole, powiedzmy, z drzewami, czyli mogłaby się ruszyć tu, bo to jest w sumie w kierunku przeciwnika, prawie że, lub tu, ale nie mogłaby tutaj, gdyż była w bezpośrednim sąsiedztwie. Tak więc ta piechota mogła na przykład by przejść, yy, na przykład gdy ten czołg był tutaj, mogłaby wykonać ruch, tu jest trzy heksy od niego, teraz by była dwa heksy od niego, ale mogłaby tu wejść, gdyż wchodzi na teren, który daje osłonę. Wtedy jest to ruch legalny. Inaczej zawsze, jeżeli by tu było wszystko czyste, nie może zrobić w ten sposób, tylko musiałaby się cofnąć do tyłu.
W przypadku, wiadomo, gromu z reguły jednostki specjalne mają trochę lepsze morale i one łatwiej się podnoszą, ale efekty paniki, złamania działają tak samo na wszystkie oddziały w grze, jak na piechotę, jak i na pojazdy. Ważny element gry, który mocno ogranicza działania, yy, zwłaszcza strony atakującej. No i to by było chyba na temat morale w skrócie tyle.